3 lata bezkarności, 40 przestępstw i dopiero teraz został wyrzucony z Polski. Jak to możliwe, że tak długo unikał odpowiedzialności? Noc była chłodna i wilgotna, typowa dla późnojesiennych wieczorów. W okolicy dworca kolejowego w Grodzisku panowała cisza, przerywana jedynie stukotem butów nielicznych przechodniów i cichym szumem nadjeżdżających pociągów. Właśnie w tej części miasta, na jednej z kamer miejskiego monitoringu, operator zauważył sylwetkę mężczyzny zachowującego się w sposób odbiegający od normy, podchodził do stojaków rowerowych, chwiał się lekko i szarpał za zabezpieczenia przypiętych jednośladów, jakby czegoś szukał lub próbował coś ukraść. Wyglądał na zdezorientowanego i nerwowego, co natychmiast wzbudziło podejrzenia. Nie minęło wiele czasu, a dyżurny jednostki policji w Grodzisku Mazowieckim przekazał patrolowi rozkaz pilnego udania się na miejsce zdarzenia. Funkcjonariusze, znając realia tej dzielnicy i mając świadomość, że nocne interwencje w rejonie dworca często nie należą do najbezpieczniejszych, podjechali radiowozem, zachowując szczególną ostrożność. Gdy dotarli na miejsce, zastali tam mężczyznę, który mimo ich obecności nie przestawał się kręcić wokół stojaka. Na widok mundurowych wyraźnie się spiął, zaczął mówić nieskładnie i próbował oddalić się pieszo. Policjanci, kierując się procedurami, zatrzymali go i przeprowadzili kontrolę osobistą. W trakcie tej czynności okazało się, że 34-latek ma przy sobie dwa nieoznakowane opakowania zawierające proszki, jeden biały, drugi o ciemniejszym, brązowym zabarwieniu. Ich wygląd oraz zapach wskazywały, że mogą to być substancje zabronione. Zatrzymany nie potrafił jasno wytłumaczyć, czym są znalezione środki ani skąd je posiada. Jego nerwowość i nieskładne wypowiedzi tylko pogłębiały podejrzenia. Wobec powyższego został przewieziony do policyjnego aresztu. Tam rozpoczęto standardową procedurę sprawdzania jego tożsamości oraz dotychczasowej historii karalności. Po wpisaniu danych mężczyzny do systemu informatycznego, funkcjonariusze zamarli na chwilę w bezruchu, patrząc na monitor z niedowierzaniem. Okazało się, że mają do czynienia z obywatelem Ukrainy, który od 3 lat przebywa na terytorium Polski. Nie był to jednak przeciętny imigrant, jego dossier liczyło dziesiątki zapisów. Mężczyzna miał na koncie liczne przewinienia, z których każde z osobna mogło zakończyć się surowymi konsekwencjami prawnymi. Lista była długa i zróżnicowana. Od wielokrotnego posiadania środków odurzających, przez kradzieże sklepowe i kieszonkowe, po prowadzenie pojazdów pod wpływem substancji psychoaktywnych. Do tego dochodziło używanie sfałszowanych dokumentów, co w ocenie funkcjonariuszy świadczyło o dużym stopniu zuchwałości i całkowitym braku szacunku dla prawa. Łącznie przez 3 lata ten sam człowiek złamał przepisy ponad 40 razy, a miejscem jego działalności były różne zakątki kraju. Nie ograniczał się do jednego województwa, lecz poruszał się po Polsce z taką swobodą, jakby wiedział, że pozostaje bezkarny.
Policjanci, analizując gromadzone przez kolejne godziny materiały, utwierdzili się w przekonaniu, że mają do czynienia z osobą całkowicie ignorującą obowiązujące w Polsce normy społeczne i przepisy prawa. Zgromadzone fakty jasno wskazywały na powtarzający się wzorzec zachowań, który zagrażał zarówno bezpieczeństwu publicznemu, jak i porządkowi prawnemu. Nie było już żadnych wątpliwości, że dalszy pobyt tego mężczyzny na terenie kraju był niepożądany. W związku z tym grodziscy policjanci niezwłocznie przygotowali i przesłali wniosek do komendanta placówki Straży Granicznej w Warszawie z formalnym żądaniem wszczęcia procedury deportacyjnej. Sprawa została potraktowana priorytetowo. Po przeanalizowaniu akt oraz przesłanych dokumentów Straż Graniczna wydała decyzję administracyjną nakazującą obywatelowi Ukrainy niezwłoczny powrót do ojczyzny. W świetle przepisów mężczyzna otrzymał zobowiązanie do opuszczenia terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Procedury zostały przeprowadzone z dużą sprawnością. Już następnego dnia po zatrzymaniu cudzoziemiec został przewieziony do specjalnego ośrodka, z którego miał zostać odesłany poza granice kraju. Po raz pierwszy od długiego czasu prawo zostało wyegzekwowane skutecznie i bez zwłoki, a osoba, która tak wielokrotnie nadużywała gościnności państwa polskiego, została ostatecznie zmuszona do jego opuszczenia.